Witam Was. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o tym, co sądzę o MRF 140 RC jako osoba, której jest to pierwszy motocykl. Korzystam z niego od niewiele ponad roku i dzisiaj przedstawię Wam, na co najczęściej wydawałem pieniądze, co mi się najbardziej w nim podoba i co trzeba moim zdaniem w nim od razu pozmieniać albo po jakimś czasie, żeby z niego móc wygodnie i przyjemnie korzystać. Myślę, że najważniejsze, o czym trzeba powiedzieć, to jest to, że opony, które są na samym początku, są to opony, które nie są najlepsze do jazdy i wszyscy dobrze wiedzą, że te opony na początku, które dostajemy, lepiej wymienić i najlepiej zakupić Mitasy albo Kendę, którąkolwiek z pitbike.pl i myślę, że to jest wystarczające, przynajmniej dla mnie jako takiej osoby, która raczej jeździ tak jeszcze dla zabawy, może biorę czasem tam udział w jakichś zawodach, ale to w pojedynczych przypadkach i to bardziej zabawa w Speedway Pitbike, który bardzo polecam. Kolejną rzeczą są amortyzatory i to jest coś, co też nie jest najlepsze, bo myślę, że to ja już jeden wymieniłem, bo nie nadawał się kompletnie do użytku i do takiej leśnej jazdy jest ok, ale jeżeli już chcemy trochę poskakać czy gdzieś dalej pojeździć, to polecam wymienić i przednie, i tylne. No mówię, przynajmniej jak dla mnie to było coś, co nie chodziło najlepiej, ale też nie jest złe. Na sam początek myślę, że wystarczy. Z takich pozytywów, które ja odczułem największych, to myślę, że ten silnik dla osoby, która początkuje na pierwsze pół roku, jest bardzo przyjemny. Natomiast po pół roku, czy tam jak już się ktoś lepiej oswoi z sprzętem, może spokojnie go sobie wzmocnić. Można kupić na pitbike.pl krzywkę do ulepszenia silnika, z tego co wiem, i myślę, że to też jest kolejny jakiś tam upgrade sprzętu, dzięki któremu możemy czuć się lepiej. Też warto wspomnieć o kierownicy, bo to jest kolejna rzecz, która jest dobra, ale przy trochę większym wypadku może nam się pokrzywić i to jest moja aktualnie trzecia kierownica. Jak na razie. No myślę, że to bardziej jest też spowodowane tym, że dwa razy się tam mocniej wywróciłem, więc jak ktoś dość ostrożnie na początku sobie jeździ, to też jest ok, ale trzeba na to uważać. Jeszcze jedną rzeczą, którą warto wymienić, jest filtr powietrza. Ja już miałem 4 i te filtry, które są na początku, to one nie chodzą tak jak powinny, chodzą jak powinny. Bardziej chodzi o to, że przy pierwszym lepszym myciu się rozpadają i rozklejają, co potem oznacza, że już się nie nadają do użytku. No i to są takie rzeczy, które myślę, że na początek warto wymienić. Jeszcze jeżeli komuś to przeszkadza, to klamki można wymienić, bo to są klamki nie łamki, ale łamki. Chociaż ja tam nie miałem z tym problemu. No i myślę, że to jest tak z takich najważniejszych rzeczy na początek. Teraz co ja o tym sądzę? Ja uważam, że to jak na taką osobę jak ja, czyli no, pierwszy tak naprawdę kontakt z jakimś tam motocyklem na sam początek, to ja jestem zadowolony i co jest najfajniejsze, to części, które kupujemy, są tanie, stosunkowo tanie naprawdę. I można samemu się pobawić i nauczyć wielu rzeczy związanych z mechaniką i innymi takimi ciekawymi zabawami. Myślę, że to jest też taki bardzo duży plus, że no dosłownie wszystko tutaj zrobimy samemu przy odrobinie chęci i jakiś tam pozyskaniu informacji. Dużo jest różnych poradników w internecie. Teraz dużo widzę, że ludzie się pytają i czasem jak tam spotykam moich znajomych albo nie, to o to, dla kogo jest ten sprzęt. Mówię tutaj najbardziej o wzroście i wadze, bo jak wiadomo, no jest to pitbike, czyli nie pełnowymiarowy motocykl. I według mnie, jeżeli ktoś ma tak do 1,85 m, to spokojnie z tego RC może skorzystać. Natomiast powyżej myślę, że może nie być do końca zadowolony. Jeżeli chodzi o wagę, to też to chyba jakieś już tam roli nie gra, aczkolwiek pewnie im mniej, tym lepiej. Ja mam 1,85 m, ważę 83 kg i no oczywiście, że nie jest to pełnowymiarowy motocykl, ale jest bardzo komfortowy. Cześć!